Historia i piosenka, która jest naszym hymnem. Łączą nas słowa i łączą nas dźwięki. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy przyjechali tutaj na ten festiwal, do tego pięknego, cudownego miejsca. Dzisiaj to jest takie słoneczko, tak jak ja jako kawaler Orderu Uśmiechu mam to słoneczko zawsze w klapie. Dzisiaj to słońce świeci dla wszystkich rozśpiewanych dzieci. Łączą nas słowa, łączą nas dźwięki. Na do widzenia!
Tak niewiele trzeba, by szczęśliwym być. Starczy tylko spotkać kilka nutek. One niosą radość i zmieniają nas. Już nikogo nie dopadnie smutek. Łączą nas słowa, łączą nas dźwięki, łączą melodie każdej piosenki i będą z nami zawsze i wszędzie, zostaną w sercach naszych najgłębiej. Nucimy je, gdy słońce, deszcz, na dobre i na złe. Łączą nas słowa, łączą nas dźwięki. Tak niewiele trzeba, by nauczyć się żyć z muzyką, mówić pięknie wiersze. Gdzieś na skraju ciszy fortepianu głos zabrzmi dumnie, każdy go usłyszy. Łączą nas słowa, łączą nas dźwięki, łączą melodie każdej piosenki i będą z nami Zawsze i wszędzie zostaną w sercach naszych najgłębiej. Nucimy je, gdy słońce, deszcz, na dobre i na złe. Łączą nas słowa, łączą nas dźwięki, łączą melodie każdej piosenki. I będą z nami zawsze i wszędzie, zostaną w sercach naszych najgłębiej. Nucimy je, gdy słońce, deszcz, na dobre i na złe. Łączą nas słowa, łączą nas dźwięki.
Kochani, dziękujemy bardzo. 26. Finał festiwalu to już historia. Dziękujemy bardzo za udział, za to, że jesteście razem z nami i żegnamy się nie na długo, bo zobaczymy się ponownie za rok. Do widzenia, do zobaczenia. Dziękuję.